Jest to dla mnie wyjątkowo ekscytujący sezon. Po tym, jak 11 lat spędziłem w jednym zespole z jednym kierowcą, tak teraz przesiadam się do chyba, myślę, że najszybszego kierowcy w Polsce, to się okaże, albo na świecie. I będzie na pewno dużo pracy, którą musimy wykonać. Musimy się nauczyć razem współpracować, zapisywać trasę, potem szybko jechać. Robert mówił, że nie ma miejsca na błędy i faktycznie tego miejsca nie ma. Mam nadzieję, że to moje doświadczenie i te lata spędzone w rajdówce pomogą nam jak najszybciej odnaleźć właściwy rytm i to będzie coś, co przyjdzie łatwo i naturalnie.
5, 4, 3, 2, 1, go, 100. Trudny prawy otwiera, zamyka mocnym szczytem. 50, 5 prawy krótki. 150 most, 100, 4 prawy krótki, w chude z drogi.
Maciek jest bardzo doświadczonym pilotem, ale oczywiście przez 10 sezonów bodajże pilotował Michała Sołowowa, także jest dużo rzeczy nowych i dla mnie, i dla niego.
Rajd jest bardzo zróżnicowany, nie ma praktycznie takich samych odcinków. Chcieliśmy walczyć, no byliśmy dobrze przygotowani do tego rajdu. Jak mówię, że się cieszę, że was wszystkich widzę, wszystkich widzę, wszystkich widzę, wszystkich widzę, wszystkich widzę.
55 lewy góra.
Jesteście po pierwszych testach, siedziałeś na prawym fotelu Roberta Kubicy. Właśnie jak to jest? Co się dzieje w takim samochodzie u Roberta?
No, rozczaruję cię, jak powiem, że nic się nie dzieje. Jest tak spokojnie i tak szybko, że się nic nie dzieje. Jest bardzo fajnie. Widać dużą kontrolę, jest to zawodowy kierowca, wie co robi, także z mojego punktu widzenia czuję się bezpiecznie i to jest chyba najlepsza rekomendacja.
Rozmawiacie w języku ojczystym, to może pomóc?
Myślę, że na pewno to, że rozmawiamy po polsku, będzie ułatwieniem dla Roberta i opis, który w 95% jest po polsku, też będzie ułatwieniem i to pozwoli szybciej się zaadaptować.
El Corte Ingles nieznany w ogóle dla ciebie ani dla Roberta Raja.
No ale oglądaliśmy trochę onboardów, które są w sieci, więc tam można zobaczyć naszych konkurentów, jak oni jechali w zeszłym roku czy 2 lata temu i to wygląda fajnie, podoba mi się.
5 lewy ciasno. 50, prawy 5, do lewy 6 krótki. Już.